Dobrze.
Rekord jest w Kędzierzynie.
Witamy Marka Chołotę, pierwszego zawodnika wśród mężczyzn, który przebiegł pierwszy wszystkie parkruny w Polsce, tak?
Dzień dobry, witam. Tak, dokładnie, zgadza się.
Proszę powiedzieć o swoich osiągnięciach, o parkrunach wszystkich, jak to się biegało.
Znaczy, dobiegało się do przodu przede wszystkim.
Do przodu.
<laughs> Najlepszy wynik to w Kędzierzynie, 16:57. Wiadomo, Gdańsk jest jedną, jedyną lokalizacją, gdzie się najlepiej biega, bo to wiadomo, dużo znajomych i tak dalej. Tu się, jakby nie, jak to mówił papież Jan Paweł II, tu się wszystko zaczęło.
Aha.
No to zawsze z miłą chęcią wracam. No czekam teraz na kolejną lokalizację, aż ruszy coś ekipa z parkrunu od koordynatorów, żeby po prostu mógł gdzieś dalej biegać, bo na razie muszę sobie zrobić przerwę niestety w bieganiu parkrunów, no bo nie ma gdzie.
A za granicą?
Za granicą, <laughs> na razie za granicą, trochę tam zakłócam wywiad. <laughs> Za granicą na razie nie planuję, nie, Polska po prostu, parkruny Polska, tylko i wyłącznie najprawdopodobniej nie planuję za granicą.
Aha, a jakieś ciekawe historie z parkrunów? Z tych 30?
O, dużo, dużo. Parkrun Kraków, przebieranie się, powiem szczerze, że pierwszy raz w bokserkach jechałem w tramwaju przez kilkanaście sekund, bo byłem spóźniony na start i musiałem się nawet przebierać w tramwaju. Tak samo w drugą stronę z Krakowa szybko na pociąg i też szybki prysznic z chusteczkami nawilżonymi, też przebieranie się w tramwaju w czasie jazdy do centrum na dworzec kolejowy. No i marznięcie, niezapomniany parkrun.
A dworzec to w dobrą stronę.
Tak? <laughs> Niezapomniany parkrun w Wolbromiu, gdzie trzeba było czekać od 3 nad ranem na dworcu nieogrzewanym zimą, nie zamykające się drzwi. Tam też się przebierałem, było fajnie.
To ładnie.
<laughs> Trochę zmarzłem.
Ładnie. A powiedz jeszcze o swoich życiówkach na 5, 10 km, półmaraton i maraton.
Na 5 km wspomniana wcześniej 16:57 na parkrunie. Życiówka na 10 km atestowana trasa 36:15, półmaraton godzina 21 bodajże to było w Kościanie i maraton 2:56:47 z Berlina z tamtego roku.
To ładne wyniki.
Dzięki.
Dziękuję.
Dziękuję również. Pozdrawiam Tygrysy Pomorskie.
Gratulacje.
<laughs> Dzięki.
Dzięki.